Gotowa?
Gotowa.
To zaczynamy.
Nigdy nie sądziłam, że ten dzień w końcu nadejdzie i nigdy sobie go nie wyobrażałam. Ale mój czas dobiega końca i chcę Wam powiedzieć, że z końcem rundy tego sezonu zakończę moją piłkarską karierę. To nie czas na to, by, by się rozwodzić, by opowiadać długie historie, które przeżyłam w swoim piłkarskim życiu. Ale to czas na pewno, żeby powiedzieć wielkie dzięki dla wszystkich tych, którzy byli obecni w moim życiu, towarzyszyli mi w mojej przygodzie piłkarskiej, którzy mi pomogli, ale też którzy e, stawiali mi kłody pod nogi, bo, bo wiem, że też dzięki nim zrobiłam tyle, ile się dało. Po prostu dziękuję Ci, piłko, że dałaś mi to wszystko, co dzisiaj mam. Ale nie pozbędziesz się mnie tak szybko, więc do zobaczenia na piłkarskim szlaku.